Witajcie przyjaciele, jestem Dmitry Tsybulev, założyciel De-wash. Teraz moja firma otworzyła przedstawicielstwo w Polsce, Kraków. Dokładnie przestudiowałem, jak zorganizowana jest Twoja samoobsługowa myjnia samochodowa. Odwiedziłem ponad sto dwadzieścia myjni samochodowych. Od ponad dziesięciu lat organizuję myjnie samoobsługowe na Ukrainie. Przez wojnę też miałem własne myjnie i jako praktyk doskonale rozumiem niszę tego biznesu. Od tego, jak kompetentnie zorganizować w obliczu ogromnej konkurencji, po bycie najlepsza myjnia według opinii klientów i frekwencji. Teraz uruchomiliśmy myjnię w Krakowie. Jest czym się pochwalić i czym zaskoczyć przyszłych właścicieli myjni samoobsługowych. Moja firma instaluje tylko wysokiej jakości komponenty włoskich producentów. Mamy własne unikalne oprogramowanie i unikalne technologie, które dają przewagę we wszystkich aspektach. Serwis to co masz to problem. Dla nas to okazja do pokazania, jak my postrzegamy organizację tego procesu. Nieraz widziałem, jak wasze myjnie stoją bezczynnie przez trzy cztery dnia, tracąc przy tym zysk. Myjnie samoobsługowe mojej firmy to przede wszystkim organizacja procesu w pozycji właściciela myjni.